Nicość przenicowała się także i dla mnie. Naprawdę wywróciła się na drugą stronę. Gdzież ja się to znalazłam? Od stóp do głów, wśród planet, nawet nie pamiętając, jak mi było nie być. O mój, tutaj spotkany, tutaj pokochany. Już tylko się domyślam z ręką na twoim ramieniu, ile po tamtej stronie pustki na nas przypada. Ile tam ciszy na jednego tu świerszcza. Ile tam braku łąki na jeden tu listeczek szczawiu. A słońce po ciemnościach jak odszkodowanie w kropli rosy. Za jakie głębokie tam susze.
Gwiezdne na chybił trafił, tutejsze na opak, rozpięte na krzywiznach, ciężarach, szorstkościach i ruchach. Przerwa w nieskończoności dla bezkresnego nieba, ulga po przestrzeni w kształcie chwiejnej brzozy. Teraz albo nigdy wiatr porusza chmurą, bo wiatr to właśnie to, co tam nie wieje. I wkracza żuk na ścieżkę w ciemnym garniturze świadka, na okoliczność długiego, na krótkie życie czekania. A mnie tak się złożyło, że jestem przy tobie i doprawdy nie widzę w tym nic zwyczajnego.